Cześć, witam was bardzo serdecznie. Tak, to jest Minecraft, jesteśmy w moim domku. Dość dużo się działo, gdy nagrywałem. I ogólnie tak to wygląda. To prawie była wersja ostateczna. Potem wyszedł Minecraft 1, 2 i te inne wszystkie gadżety. To był telewizor, jest. Drzwi mi się popsuły, jestem zajebiście szczęśliwy, że poprzez update'a drzwi mi się zjebały. Co ja tu jeszcze zrobiłem? Teraz nie ma żadnych modów. Są mody 2, bo sprawdzałem, ale bo ja sprawdzałem ich działania. <clears throat> Upiększyłem ten teren, więcej drzewek jest. Jeżeli chodzi o nowe takie budowle, to jest most. W końcu doczekało się tutaj. Zrobiłem jakiś most. Tak to wygląda. Dość fajnie, mi się bardzo podoba taki most. No, lećmy dalej. Zejście do kopalni, wejście do netheru. Jeszcze nawet nie skończyłem. Dobra. Tak, zejście do kopalni. I tutaj jest wszystko jak było. Tutaj mamy kolejną drogę. Most na podobnej zasadzie jest zbudowany. Śnieg jest jeszcze po tym modzie, co miałem na pół roku. Zostało, ponieważ nie chce się roztopić, bo jest przykryte innymi klockami. Chyba najlepiej to wyjaśniłem. No, mamy mostek. O, już pewnie mają niektórzy zdziwko, co jest. Dobra, mamy też ładne, ładne wejście pomysłowe. Tak. Tutaj niezbyt ładnie to wygląda, ponieważ jeszcze też nie dokończyłem. Dobra, jestem z powrotem. Tutaj miała być wieża, którą budowałem 2 tygodnie. Budowałem, niszczyłem, budowałem, niszczyłem, budowałem, niszczyłem. Tak to mniej więcej wyglądało. Wzorowałem się trochę na takim jednym też projekcie. W sumie myślałem, że jest dość taki mało popularny. Nie wiem. Znaczy nikt o nim, wydawało mi się, że nikt o nim nie wie. Mało wyświetleń tam było, tam gdzie go znalazłem. No i byłem szczęśliwy, że będę mógł się wzorować i raczej coś tam od siebie dodać i będzie wszystko fajnie. Ale potem właśnie znalazłem też kilka innych filmików z dosłownie tym samym, co było na tamtym filmiku i stwierdziłem, nie, Jeżeli już też mają inni takie dużo więcej, jest tych wież, więc ja już nie chcę mieć trochę podobnej i bym budował nową. Ale wracając dalej do tematu mojej tej dyskusji. A mamy Minecrafta 1, 2, 3. 1, 2, 3, jak to ładnie wygląda i brzmi. W związku z tym oczywiście no jestem po prostu zły na Mojang, na tych ludzi, ponieważ w mojej ocenie nie można dokonywać tak gigantycznych zmian w grze po premierze, bo to zmienia to całkowicie rozgrywkę. Ale to wszystko powinno być w wersji premierowej, a w wersjach 1.1, 1.2 to można dodać jakiegoś, nie wiem, nowego kota, można dodać nowe przedmioty, można poprawić kilka rzeczy, na przykład, żeby Minecraft było można ustawić w takim okienku, jakim się chce ustawić, rozdzielczość, żeby instalacja modów była łatwiejsza, co też mieli zrobić, ale oni ciągle dodają właśnie nowe biomy. Teraz nam zwiększyli wysokość, czyli nowy generator znowu i zapewne nie tylko ja jestem zły na nich, ale też inni gracze. No i moja propozycja jest taka, że oczywiście możemy grać dalej tutaj. Ja bym sobie gdzieś wygenerował dalej teren. Zobaczymy, jak to by było. Lub też po prostu stworzyć nowy świat i potraktować tamten świat, ten drugi, jako mój nowo wygenerowany teren, co dla mnie byłoby lepsze, ponieważ prawdopodobnie by było mniej błędów na takiej mapie. I by się działo to samo. Mogę teraz pójść stąd sobie gdzieś tam ho, ho daleko lub też zacząć na tej nowej mapce. Na pewno jeżeli bym zaczął na tej nowej mapce, to logicznie biorąc, wyprowadzając się z tego domku gdzieś jadąc, to miałbym jakieś potrzebne rzeczy. Trochę węgla, trochę żelaza, coś tam, duperele takie i tak dalej. Więc na tą nową mapkę bym wziął też już jakieś przedmioty z tego domku, bym po prostu zapakował na postać, na ekwipunek i potem tego save'a tej postaci po prostu przeniósł na tamtą mapkę. Aktualnie znalazłem jednego takiego ciekawego save'a seeda, który mi się tak podoba. Jestem akuratnie w dżungli.
Nie podsyłajcie mi jakichś ciekawych seedów, bo wiem, jest dużo fajnych, ale ja chcę mieć swojego własnego, przeze mnie wygenerowanego. Więc na pewno nie skorzystam z takich podesłanych. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy lepiej, żebym stąd poszedł tam ho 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 lub tam ho ho ho, lub też nowa mapa, gdzie będzie prawdopodobnie mniej błędów. No i nic się więcej nie zmieni poza tym, że opuścimy to miejsce. Ja jestem za tym, żeby się jednak przenieść na inną mapkę. Napiszcie też, co właśnie sądzicie o tym, co oni z tym robią, bo to dla mnie jest takie, no trochę niepoważne. To wszystko powinno być w wersji premierowej, a nie właśnie w wersji 1.2. No dobra, ja się wam wyżaliłem, wygadałem. Piszcie. Papa.